Idealny mężczyzna nie istnieje, ale podsumowałem znalezione badania, które pokazują, czego potrzebują kobiety uśredniając. Mężczyzna, o jakim marzą kobiety, dobrze zarabia, dobrze wygląda, jest dobrym ojcem, kochankiem i dobrym partnerem. Cechy idealnego mężczyzny są kalkulowane przez kobiety świadomie lub podświadomie, to znaczy nie każda potrafi zrozumieć, co ją przyciąga, a jedynie to czuje. Dla kobiet używających portali randkowych idealny mężczyzna może być inny niż dla tych szukających mężczyzn w innych miejscach. Kobiety na portalach randkowych mogą rzadziej wykazywać się zaangażowaniem w poszukiwaniu dobrego partnera do długotrwałego związku. Niedojrzałe emocjonalnie kobiety też mają inny obraz idealnego mężczyzny niż te dojrzalsze i niezaburzone. Rozróżniamy to po to, by zrozumieć, że dla różnych grup kobiet ideał mężczyzny będzie nieco inny. Co ciekawe, inteligencja u mężczyzn wcale nie jest punktowana wysoko wśród najważniejszych cech dla kobiet, więc sapioseksualistki nie będą pocieszone.
Ba, wysoka inteligencja u mężczyzny często wiąże się z przeżywaniem nadmiaru bodźców, ponieważ inteligencja pozwala na zrozumienie ich dogłębnie i nie zawsze daje to zadowolenie. Łatwo wtedy o nerwowość, niepewność siebie, smutek i inne cechy, które niekoniecznie ludzie kojarzą z silną męskością. Idealny mężczyzna dla danej kobiety zazwyczaj ma też podobne poglądy i wartości. To, że ludzie mówią, że przeciwieństwa się przyciągają, to trochę bajka.
Ludzie zbyt różni od siebie zazwyczaj nie za bardzo się rozumieją, często kłócą, a następnie nie lubią. Dlatego ludzie, którzy mówią, że ich bratnia dusza jest do nich zbyt podobna, więc jej nie kochają, mogą przegrać życie, jeśli chodzi o znalezienie dobrego związku. I jeszcze jedna ciekawostka. Kobiece preferencje wobec mężczyzn mogą zmieniać się w czasie owulacji. Istnieje kobiecy mechanizm dual mating strategy. Wpływ na to również mogą mieć tabletki antykoncepcyjne. Świadome kobiety rozumieją te mechanizmy i nie dopuszczą choćby do zdrady, gdy ich preferencja się zmieni, a one będą odczuwać napięcie seksualne przy innym typie mężczyzny niż ich obecny partner.